Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Bioenergoterapeuta z oficjalnym państwowym dyplomem Zdzisław Jan Jończyk, specjalizacja uzdrawianie praniczne. W dzisiejszym dniu, 1 stycznia 2026 roku życzę wszystkim, bez wyjątku każdemu człowiekowi w Polsce i na świecie wszystkiego najlepszego. Dużo błogosławieństw, błogosławieństw, by ich życie było jak najlepsze. Tego Wam wszystkich serdecznie życzę. By Wasze ciała i umysły funkcjonowały jak najlepszym stanie, jak to możliwe. A jeśli już <clears throat> są problemy, a co nie jest dziwne w tym świecie, zaznaczę, że uzdrawianiem pranicznym, bioenergoterapią zajmuję się 13 rok. Od 2022 prowadzę kursy uzdrawiania pranicznego 3 stopnie, czwarty dodatkowo kryształami. W jakich problemach zdrowotnych można się zgłosić do mnie do Katowic, do gabinetu na ulicę Pułaskiego 20. I tak samo robię zabiegi uzdrawienia na odległość. One są identyczne jak w gabinecie, tylko odległość nie jest 2 metry, bo ciała fizycznego nie dotykam, tylko 2000 km, 200 km uzdrowiciel widzi ciało energetyczne. Kontakt do mnie jest 513 721 006. Strona internetowa uzdrawiam.pl. Gabinet, jeszcze raz przypomnę, ulica Pułaskiego 20. Pomoc udzielam w najtrudniejszych problemach zdrowotnych. Najczęściej ludzie przychodzą z diagnozą medyczną do mnie, a są to nowotwory, uzależnienia, wszelkie choroby serca, płuc, nerek, w trakcie dializy, udary, wylewy. Ludzie najczęściej biorą różnego rodzaju medykamenty medyczne, to znaczy gdy już radio i chemio nie pomaga, albo w małym stopniu przychodzą. W większości tych ludzi da się pomóc. Nie powiem, że wszyscy, gdy na przykład ciało jest fizyczne zjedzone przez egoistyczną komórkę, to można życie przedłużyć. Jeśli granica u lekarza została przekroczona, u Boga nie jest przekroczona, jeszcze można pomóc bardzo dużo wielu osobom. Oczywiście obiecać nie mogę, bo to tak jakbym się sprzeczał z Bogiem, także, bo energia należy do Niego. Także zapraszam w najtrudniejszych problemach. Gabinet jest od 8 do 20 czynny. W wyjątkowych sytuacjach zawsze możemy zadzwonić. Także zapraszam wszystkich serdecznie potrzebujących i wszystkiego jeszcze najlepszego w tym roku 2026. Wszystkim życzę. Do zobaczenia, do usłyszenia.